Testuje i komentuje Piotr Carolewski. Zapnijcie pasy, ruszamy!
Hajol, bądź jak to woli, ciały tutti. Dziś przed nami Jeep Gladiator. Już sama nazwa mówi, że jest samochodem wyjątkowym i dokładnie takim samochodem jest. Jest to auto z kategorii tych, które właśnie kochamy sercem, a rozumem, po co komu pick-up w teren? No właśnie po to, bo można. Samochód jest piękny, bo nawiązuje do historii marki Jeep. Ma wiele ostrych kształtów, wiele oczywiście analogii, a także ma być samochodem, który poradzi sobie nawet w ciężkim terenie. Jest piękny las, ja mam grzechotkę, instrukcję i nowe okulary, bo tamte się połamały właśnie pod tym samochodem, więc przed nami Gladiator.
Stylistyka.
Jak zawsze stylistyka, ale zanim przód samochodu, dajcie jeszcze suba, ponieważ ten wskaźnik rozwija ten kanał, a ja dostaję coraz to ciekawsze samochody na testy, między innymi bardziej bądź mniej ekonomiczne, ale ten samochód wbrew pozorom jest bardzo ekonomiczny, że będzie więcej podczas jazdy. Stylistyka przedniej części, jak to w Jeepie, idealnie pionowa szyba, pionowy przód, pionowy i oczywiście bardzo masywny przedni zderzak. Sam grill to wiadomo, 7 żeberek, czyli nawiązanie do historii marki Jeep, a w centralnym miejscu widzimy przednią kamerę ze spryskiwaczem. Bardzo ważny element, w szczególności właśnie delikatnym, albo właściwie to w bardziej mocnym już offroadzie. Przednie lampy, stylistycznie dokładnie to samo, co w nowym Wranglerze. Są one LEDowe, fajnie wyglądają i również fajnie świecą w szczególności w nocy, a także znowu ich kształt nawiązuje do historii. Z kolei w błotnikach mamy dzienne, wykonane również w technologii LEDowej. Przedni zderzak oczywiście jest bardzo masywny, strukturalny plastik, jest on gigantyczny i rejestracja spięta strytką. Nie bez powodu, samochód bardzo lubi pływać. Czynki parkowania z przodu także przeciwmgielne, również w technologii LEDowej. Co tu wiele mówić, jest on szeroki, jest on wielki, no właśnie taki, jaki powinien być Jeep. Delikatnie karykaturalny, ale właśnie to jest w nim urocze.
Sprawdź stronę doradcasamochodowy.pl. Pomożemy Ci dobrać samochód do Twoich potrzeb od A do Z. Niezależnie czy nowy, używany, w finansowaniu czy za gotówkę. Zapraszamy!
A teraz serducho w naszym Gladiatorze. Skrywa go niemała maska, zapinana klasycznie na dwie klamry po bokach.
Unosimy, odchylamy i maska sama, no nie jest szczególnie lekka, ale oczywiście maska jest wielka. I co ona skrywa? Skrywa silnik V6, ale diesel o mocy 264 koni mechanicznych, a także 600 Nm. To wszystko napędza nam oczywiście 4 koła dzięki przekładni automatycznej 8-stopniowej. Same napędy, o tym za chwilkę kilka słów. Sama turbosprężarka w naszej V6 nie jest mała, ma mniej więcej średnicę głowy niemowlaka, natomiast ona ma również zmienną geometrię, dzięki czemu pozwala Wam jeszcze sprawniej przyspieszyć, na przykład na asfalcie. A spójrzcie, w samochodzie nie ma snurkera, ale wlot powietrza jest zamontowany możliwie w najwyższym miejscu, zaraz nad nadkolem. A teraz zobaczcie na jego bok. Raz, dwa, <laughs> trzy, cztery. No ponad 5,5 metra naprawdę wielkiego pick-upa, wielkiego europejskiego pick-upa. Sam Gladiator, samochód dosyć, tak powiedziałem Wam, karykaturalny. Zobaczcie, jest spora maska, dosyć mała kabina, oczywiście idealnie. Kwadratowe drzwi, które mają bardzo ładny dźwięk, zobaczcie. To jeszcze nie jest klasa G, ale i tak jest to, uważam, bardzo przyjemny dźwięk wytłumionego, surowego samochodu. Malutkie drzwi z tyłu, zobaczcie, jakie są maleńkie. I oczywiście wielka paka samego pick-upa. Nasz samochód nawiązuje właśnie do historii. Jest kwadratowy, ma na wierzchu zawiasy, ma możliwość zdemontowania w ogóle bocznych drzwi, zdemontowania również samego dachu i za to wszystko właśnie go kochamy. Ale ma on również wiele właściwości terenowych, bo to jest również bardzo ważne w samochodzie marki Jeep i gigantyczne, bardzo wytrzymałe również boczne progi. W naszej wersji Overland macie felgi 18 cali, a na nich opony o profilu 70, czyli naprawdę kawał opony, w tym przypadku Dueler HT, czyli opona, która ma być kompromisem między delikatnym terenem, albo takim właśnie to średnim terenem, a komfortową jazdą na asfalcie. Są jeszcze ateki. W atekach macie więcej komfortu w terenie, ale mniej komfortu na asfalcie. Idąc dalej, wielkie nadkola, znowu nawiązanie do historii, z przodu, a także z tyłu tego samochodu. Oraz głębokość brodzenia. Sami spójrzcie. Wysoko zamontowany jest wlot powietrza, niemalże nad moim pasem, na wysokości prawie że mojego pępka, dokładnie na wysokości 760 mm, czyli całkiem sporo, jak na samochód bez snurkera. Idąc dalej, bardzo ważny oczywiście jest prześwit. Prześwit wynosi 253 mm. Z kolei kąt natarcia 41 stopni, kąt zejścia 25 stopni, a kąt rampowy to 18,4 stopnia. Mamy tu również wzmocnioną przednią oraz tylną oś, tylna oś z możliwością mechanicznej blokady mechanizmu różnicowego, a także przełożenie redukcyjne wynoszące 2,72 do 1. No i na koniec zobaczmy jeszcze tył. Mamy podwójną kabinę, wielką przestrzeń pick-upa, a także klapę, a na klapie oczywiście wielki napis Jeep, który z kolei wolałbym osobiście, aby był tu chociażby z lewej strony mniejszy napis, a przez całą klapę wielki napis Gladiator.
Mamy również klamkę, która znowu jest wielka, bo tutaj jakiś tam rolnik amerykański podszedł z rękawicą, złapał i sobie ją śmiało otworzył. Nad klamką macie również trzeci stop, a także tylne lampy. Tylne lampy znowu nawiązują do historii, ale są bardzo nowoczesne w technologii LEDowej. Świetnie wyglądają w szczególności w nocy. Tylny zderzak, bardzo masywny, wielki, wykończony strukturalnym tworzywem. Ma również czujniki parkowania, a także po lewej stronie macie wielkie ucho do wyciągania chociażby waszych kolegów z jakiejś tam opresji. Sama klapa, wiadomo, jak to w amerykańskim samochodzie, jest bardzo wytrzymała, a za nią przestrzeń załadunkowa. Kolejny ciekawy amerykański smaczek. Zobaczcie, macie również emergency release, czyli po prostu fluorescencyjny haczyk, aby ktoś, kto jest na pace, mógł sobie awaryjnie z tej paki wyjść. Otwieramy naszą pakę. Znowu po prostu po amerykańsku ciągniemy linkę. Tam takie specjalne jakby uchwyty niczym ze szkolnego tornistra. Zapinamy je i macie odsłoniętą przestrzeń waszego pick-upa. A na samej przestrzeni widzimy bardzo fajne wykończenie podłogi, takim tutaj materiałem, który jest chropowaty i antypoślizgowy, a także kilka elementów praktycznych, moi drodzy. Z prawej, z lewej strony są dwie lampki LEDowe, a także wielkie gniazdko 230 V, maksymalnie 400 W, które włączamy z poziomu kabiny. Również przy podłodze wielkie uszy do mocowania, nie wiem, tam jakiś palet bądź innych potrzebnych Wam przedmiotów. Pojemność ponad metr sześcienny, maksymalna długość ponad 2 metry, otwierając tylną klapę. Na samej pace widzimy również co? Nic nie widzimy więcej, to jest po prostu normalny, roboczy, ale uroczy pick-up. W górnej części macie również specjalne szyny z możliwością regulacji haków, znowu do mocowania Waszych tam jakichś podręcznych palet, torb i innych worków potrzebnych na pace Waszego pick-upa. Również amerykańsko-włoscy inżynierowie pomyśleli o jakichś tam romantycznych randkach w lesie bądź nad jeziorem. Macie także dwa miejsca na kubki na klapie Waszego pick-upa.
Wnętrze.
No i teraz fotel kierowcy. Znowu wchodzimy sobie po stopniu, łapiemy się uchwytu, jak taki stary amerykański rolnik i zasiadamy w tym wielkim, niemalże kanapowatym przednim fotelu. Trzymanie boczne raczej nie występuje, ale ono nie jest ważne w takim samochodzie. W razie W kierownica i sobie tutaj bujamy się po naszym wielkim lesie. Same fotele to oczywiście są skórzane i bardzo wygodne, czy w trasę, także do miasta. Wsiadamy, wysiadamy. Regulacje manualne w kilku płaszczyznach i tyle. Prosty fotel. Idąc dalej, również kierownica. Spora średnica, dosyć cienka, ale wykończona skórą. Również jakościowo bardzo fajna. Ma także sterowanie komputerem pokładowym, a także multimediami. Samą kierownicę troszkę znamy na przykład z nowego Tipu, ale wiadomo, wykończenie w Jeepie jest już na innym poziomie. Zegary, częściowo analogowe, obrotomierz oraz prędkościomierz, tak właśnie powinno być w tym samochodzie, a z kolei pomiędzy nimi ekran cyfrowy. A na nim wiele informacji z komputera pokładowego, danych ze spalania, z podróży, z właściwości terenowych, z temperatury poszczególnych cieczy, olei, cieczy chłodzących itd.
Również informacje z nawigacji, a także z multimediów. Wszystko w bardzo fajnej grafice, pasującej właśnie do amerykańskiej marki. A z kolei obok stacja multimedialna. Ponad 8 cali, ekran jest czytelny i bardzo prosty, ale działa płynnie. Obsługuje przewodowo Apple CarPlay, a także Android Auto. Z poziomu ekranu wiele ustawień samego radia, także ustawienia multimediów, nawigacja fabryczna oraz chociażby sterowanie klimatyzacją również może być z poziomu ekranu. Idąc dalej, cała masa aplikacji, w tym aplikacji terenowych, gdzie samochód pokazuje Wam dokładnie wysokość, wszystkie kąty, wszystkie skręty, naprawdę wszystko tu może być pokazane na ekranie, abyście wiedzieli, co dzieje się z podwoziem Waszego Gladiatora. Również podgląd na kamerę przednią i kamerę tylną, przednią ze spryskiwaczem, a także inne informacje zawarte właśnie w tych multimediach. Ale co ważne, są bardzo proste, ikony są spore, więc zawsze w nie trafimy. Poniżej zamontowane jest kilka przycisków fizycznych od poszczególnych funkcji samochodu, zawsze pod ręką wyłączanie start-stopu, a także kontroli trakcji. Idąc dalej, wielkie przyciski od sterowania szybami bocznymi, przednimi i tylnymi, również wielkie gniazdo multimediów, a także mała półka na przykład na smartfon. Konsola centralna, a w niej dwa cup holdery, naprawdę wielkie i również także wielka popielniczka. Nie wiem, kto jeszcze pali, tam jakiś załóżmy stary rolnik, tu sobie może spokojnie skiepować i ma gdzie. Idąc dalej, również dwa lewarki od przekładni automatycznej, a także mniejszy lewarek od naszego reduktora i w ogóle od całego układu napędowego, a także ręczny wykończony skórą. Podłokietnik, tak, także jest wielki, a pod nim również wielki schowek. Deska rozdzielcza, wykończona naprawdę z bardzo fajnych tworzyw, jak na samochód, który jest pick-upem. To nie jest tani pick-up. Dokładnie co jest w tym samochodzie, będzie zawsze u mnie pod filmem, natomiast wykończenie naprawdę jest na fajnym poziomie. W górnej części elegancka skórka z przeszyciem, również trzy małe schoweczki, a także w części centralnej widzimy nawiewy sterowane w wielu płaszczyznach oraz znowu element skórzany z bardzo ładnym przeszyciem. Wykończenie boczków przednich drzwi, tak samo jak tylnych drzwi, to miękkie tworzywa w górnej części, w części podłokietnika, prosto i naprawdę bardzo fajne wykończenie. Jeżeli chodzi o podsufitkę, <laughs> tutaj nie ma. Dla osób, które chcą mieć więcej widoczności, otwierają sobie dach i mają lepszą widoczność, bo w samochodzie widoczność nie jest jego najmocniejszym punktem. O tym będzie więcej w trakcie jazdy. A teraz wchodzimy na tył. Znowu mamy próg, mamy również uchwyt, więc sobie elegancko pakujemy się na tylną kanapę. No, tylne drzwi są w miarę małe, ale mimo to samo zajęcie miejsca jest bardzo wygodne, a same drzwi otwierają się prawie że pod kątem prostym, co z kolei jest bardzo fajną zaletą dla Waszych małych, zapiętych w izofiksy z tyłu pociech. Samochód jest ogólnie wszędzie wielki, również ma wiele takich amerykańskich, bardzo prostych przemyśleń. Na przykład sama kanapa, umyjecie ją szlaufem, jest wykończona skórą, jest bardzo wygodna, jest bardzo miękka i również bardzo szeroka. Mamy także wielki podłokietnik, a w nim również dwa cup holdery mniejsze, bo większe cup holdery macie na podłodze zaraz za tunelem środkowym, które są właśnie pojemne i znowu umyjecie je także szlaufem.
W konsoli centralnej widzimy dwa nawiewy, a także sterowanie bocznymi szybami, również z konsoli centralnej, ponieważ te drzwi możemy sobie spokojnie zdemontować. Mamy także jakieś tam małe skrytki w przednich fotelach, ale z tyłu na przykład dla Waszych pociech troszkę brakuje gniazdek USB bądź tam jakichś innych gniazdek dających prąd ich multimediom. Mamy również głośniki nad głowami, bo w samochodzie demontujemy sobie dach i macie samochód niczym safari. Idąc dalej, również lampeczki w centralnym miejscu i tyle. Naprawdę, jak na pick-upa, to jest bardzo dużo miejsca.
Jazda testowa.
Zaczynamy w takim średnim terenie. Samochód, który jest stworzony do dwóch, oczywiście moim zdaniem, celów. Pierwszy, ciężka praca. Na pakę ładujemy sobie spokojnie, no poniżej tona, ale tam jednak ładowność jest całkiem spora. Dla budowlańców, dla geodetów, dla osób, które po prostu mają swoje działalności, potrzebują coś przewozić, nie wiem, dla weterynarzy, a także dla zabawy, bo ten samochód jest jakiś. To pewnie według Was tylko i wyłącznie włoskie G. Wcale nie, to jest samochód amerykański, naprawdę z krwi i kości. Owszem, tu jest już sporo grupy byłej FCA, obecnej Stellantis, multimedia, jakieś tam różna elektronika i tak dalej. Natomiast samochód, bądź nawet silnik, tak, ale samochód wciąż zachowuje ten świetny amerykański charakter. No właśnie, kilka słów o silniku na początku jazdy w terenie. Silnik 3-litrowe V6, 600 N. Silnik po pierwsze brzmi znakomicie dla mojego ucha, a po drugie z tą skrzynią biegu naprawdę współpracuje rewelacyjnie, a to wszystko z tymi napędami naprawdę robi cuda. W naszym samochodzie, czyli w tej wersji Overland, macie tylko i wyłącznie opony, które są takimi oponami kompromisowymi właśnie między terenem, a jednak asfaltem, ale z drugiej strony ta opona i tak sobie świetnie radzi, nawet tak tutaj w grząskim piasku. Dla osób bardziej wymagających macie ateki i macie jeszcze więcej zabawy. Ale przy tych oponach naprawdę i tak jest bardzo fajnie. Samochód ma bardzo imponujące kąty natarcia, zejścia, kąty rampowe, a także prześwit i również głębokość brodzenia. Więc jest to auto naprawdę dla osób bardzo, ale to bardzo aktywnych, bądź osób, które nawet nie wiedzą, gdzie pojadą. Gdzie dzisiaj pojedziemy? O, dzisiaj jedziemy do stajni, ale dojazd będzie <laughs> według mojej wiedzy, więc jedziemy tak, jak uważamy. Włączamy sobie Offroad Pages i to macie układ napędowy, kąt skrętu, skrzynia rozdzielcza, również wskaźniki typu temperatura oleju, płynu chłodzącego, również ciśnienie oleju, ciśnienie również skrzyni biegu, a także wychylenie przód, tył oraz prawo, lewo. Jedziemy taki bardzo mocno bandę, specjalnie trochę sobie samochód przechylimy. Tutaj maksymalne przechylenie do 22 stopni, tyle jakby miałem dzisiaj, jeżeli chodzi o przechylenie tego samochodu, więc sam przechył dla mojej sylwetki jest już w miarę niekomfortowy, ale dla samochodu to wciąż tylko i wyłącznie delikatna zabawa. Mówię, maks tego co miałem to około 22-23 stopni, a on potrafi znacznie więcej i mówi dawaj, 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 jedziemy. Układ napędowy w ogóle się nie męczy, on tak jakby, on tak trochę pracuje taki, nie wiem, załóżmy traktor, on tak sobie robi tur, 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 tak się jakby wgryza W poszczególne elementy, w tym przypadku naszego poligonu. Układ napędowy ogólnie w tym samochodzie fajnie, że to jest diesel, ponieważ on potrafi być bardzo oszczędny, o czym będzie więcej na asfalcie, a także potrafi być bardzo wydajny, właśnie na przykład wspinając się na jakieś tam poszczególne wzniesienia w terenie. Również dalej w terenie, co jest bardzo ważne, to na przykład system kamer. Macie kamerę przednią, która na przykład wjeżdżając na wzniesienie, pokazuje Wam, co jest za wzniesieniem, bądź kamera tylna po prostu jest. Przednia kamera także ma opcję spryskiwacza, czyli po prostu przemywania kamery podczas jazdy. Fajny bajer i znowu myślą Amerykanie o jeździe w terenie. Dalej, samochód ma również wiele udogodnień pod naprawdę ciężki teren. Zobaczcie, to jest takie tylko delikatne wzniesienie, ale mimo to przełączam sobie skrzynię na neutralny bieg. Teraz reduktor, cyk, cyk. O, teraz bieg do przodu. I teraz sobie włączamy system Select Speed. I ten system pozwala sobie dobrać prędkość, aby auto samo wjeżdżało pod wzniesienie, bądź tam po prostu jechało na przykład w jakimś tam grząskim błocie bądź grząskim piasku. Fajny system, który Was oczywiście nie wyręcza, ale pomaga Wam przejechać po prostu jakiś tam cięższy teren. Bądź teraz sobie możemy z tego samochodu, nie wiem, wysiąść i patrzeć, o, dobrze jedziesz, dobrze jedziesz, mój ty wielki Jeepie. Także naprawdę samochód jest bardzo mechaniczny, bardzo surowy i bardzo właśnie wciąż amerykański, ale ma wiele technologii, która w terenie Wam bardzo pomoże i również na asfalcie ten samochód trochę bardziej ucywilizuje, bo on tam też naprawdę jest bardzo dobry. A tymczasem wyłączamy ten system, włączamy sobie normalny tylko napęd na 4 koła. No, aż to chodzi tak pięknie, naprawdę bardzo mechanicznie. No, ale tak właśnie powinno chodzić. I teraz co? Zróbmy sobie kontrolowany poślizg i jedziemy na asfalt. Również ważnym elementem, w szczególności na przykład w terenie, jest sztywność samochodu. Owszem, jest on na ramie, ale oprócz tego to masz taki jakby wielki pająk przez całą długość samochodu. Są tam delikatne tak jakby trzaski na przykład z okolic uszczelek drzwi. Owszem, tak jest, ale tak samochód zachowuje rewelacyjną sztywność. Macie kompozytowy dach, również drzwi. Samochód jest ogólnie jakby lekki na górze. Dół ma ciężki, ale lekką górę i dzięki temu w terenie jest on bardzo przewidywalny i taki niemalże bardzo wklejony, nawet w takim mocnym przechyle, na przykład w zakręcie. Więc auto, które, owszem, moje umiejętności terenowe są średnie, nie jestem tam jakimś wyjadaczem offroadowych kawałków, ale to, co potrafię i robiłem tym samochodem, nie zawiódł mnie. Więc sądzę, że Was też nie zawiedzie. A jak chcecie więcej, no to macie chociażby, nie wiem, Teren Wizję. Oni tam te samochody sprawdzają już do granic możliwości.
Ja aż tyle tutaj odwagi nie mam. Jedziemy na asfalt. A teraz droga leśna i za chwilkę asfalt. Droga leśna to jest zawsze przyjemna. Pyk, zakręt w polu. <laughs> Gladiatorze. Dobra, schodzimy na ziemię. Wjeżdżamy na asfalt. Zobaczymy, jak ten samochód, właśnie każdy pick-up jest świetny w terenie, jest świetny na wsi bądź na ranczu, ale właśnie na asfalcie samochody często tracą swój urok. A jak jest tym samochodem? Po pierwsze silnik. Wow, <laughs> bardzo fajny przeciąg. Do setki w okolicach 8,5 sekundy. To jest, przyznaję się, całkiem dobry wynik, jak na taką wielką lokomotywę. A mimo to silnik naprawdę jest bardzo oszczędny. W terenie nie liczę tam typu 15 litrów ropy na 100, spokojnie tyle spalimy w terenie, ale na asfalcie już Wam podaję, bo byłem tym bardzo mocno zdziwiony. A więc tak, autostrada do 120, spalanie w okolicach 7,5 do 8 litrów. Naprawdę to uważam bardzo mało, jak na auto o aerodynamice kiosku. A przy 140 nie wiem, nie jechałem, ponieważ samochód naprawdę komfortowo się prowadzi do 120. Powyżej buja go, opona się mocno ugina, no nie ma tam jakby już nic przyjemnego, a tym bardziej każda mucha na przedniej szybie jest wasza, więc po prostu musimy sobie ją ciągle, ciągle przemywać. A spryskiwacz czasami spójrzcie, tylko tu jest jeszcze stop, cyk, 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 nie ma żadnego pociągu. Zobaczcie na spryskiwacze, jakby deszcz padał. <laughs> One są tak fajnie skierowane, że pryskają Wam idealnie w całości na przednią szybę, jakby na wprost. Więc to jest też taki, uważam, element trochę niespotykany, który właśnie jest w Gladiatorze. Spalanie z kolei na drodze krajowej do 90 bez problemu w okolicach 5,5 do 6 litrów. Właśnie tyle mi palił Gladiator, że jechałem normalnie jakby za tirem, bez tam szczególnej dynamiki. Natomiast jadąc zupełnie normalnie, dynamicznie, wyprzedzając, spokojnie około 6, 6,5. Spalanie w mieście przy mocnych korkach, przy częstym ruszaniu i również przy włączonej klimie dycha. Natomiast przy delikatnej jeździe w mieście, przy w miarę płynnej jeździe w mieście, spokojnie spalałem około 8,5 do 9 litrów. To niby nie jest może mało, natomiast znowu, jak na ten samochód, to jest mało. Wierzcie mi, a sam silnik ma niesamowitą elastyczność. Skrzynia biegu może nie jest demonem prędkości i również nie ma żadnych łopatek do zmiany biegów przy kierownicy. Natomiast i tak, zobaczcie, jedziemy sobie w tej chwili 30 na godzinę, mam wbity trzeci bieg, wciskam. Co się dzieje? Naprawdę, reakcja na gaz jest całkiem niezła. W tym samochodzie wydaje się, że wszystkie normy typu WLTP, jakieś emisje spalin, Euro 6 i nawet wszystkie DPF-y nie istnieją. Wiadomo, że ma DPF-a, ma oczywiście AdBlue, musi mieć. Natomiast i tak ten samochód pod kątem swojej elastyczności i dynamiki jest rewelacyjny. Daj na asfalcie w tym samochodzie. Ten samochód, zaraz go podsumujemy, natomiast on No może mieć sporo wad. Dla mnie on ma sporo cech. To są cechy tego typu samochodu, a niekoniecznie wady. Natomiast zalet na pewno siedzimy bardzo wysoko i widzimy dosłownie wszystko. Widoczność jest dyskusyjna. Macie spore lusterka boczne z asystentem martwej strefy, nawet dobrą widoczność tutaj po bokach, a także na skos. Słupek A jest bardzo cienki, natomiast przednia szyba jest mikroskopijna. Ona jest długa, szeroka, ale nie jest wysoka. I tutaj musimy się naprawdę nachylać, aby zobaczyć w ogóle, aha, zielone, dobra, mogę jechać. Więc pod kątem widoczności kamery poprawiają tą widoczność, ale przednia szyba naprawdę jest bardzo mała. Natomiast pod kątem samego wnętrza, przednie fotele bardzo wygodne, z tyłu również jest bardzo wygodnie i każdy w tym samochodzie naprawdę ma sporo miejsca, więc jest to auto, uważam, spokojnie dla rodziny, która chce być rodziną wyróżniającą się, no bo to nie jest samochód rodzinny. Ma duży bagażnik, przyznajcie, bagażnik nie jest mały. Ale i tak jest to samochód dla osób, które chcą mieć auto właśnie do ciężkiej pracy i mieć samochód, który się bardzo wyróżni na ulicy. No przyznajcie, ile widzieliście gladiatorów na polskich drogach? Ja widziałem w tej chwili dwie sztuki, to jest trzecia sztuka. Nie widziałem więcej. A ile widzieliście Rangerów, ile widzieliście oczywiście Toyoty Hilux bądź Navary? Pełno. A tego nie ma. Owszem, <laughs> to jest drogi samochód, z tym nie polemizuję. Dokładnie co jest w tym samochodzie, będzie jak zawsze u mnie pod filmem. Natomiast i tak uważam, że jakość wykończenia naprawdę jest adekwatna do tej ceny. Na pewno również w trasie bardzo fajne przednie lampy LEDowe. Owszem, są tylko zwykłe biledy, to jeszcze nie ma tak zwanych Matrix LED, ale i tak w deszczu bądź w nocy świecą bardzo dobrze. Również ten tył tego samochodu, także z ledzikiem, wygląda, uważam, bardzo atrakcyjnie. Samochód jest bardzo długi, ma małą kabinę i właśnie duży tyłek i spory przód. I wygląda tak, załóżmy, w miarę z zewnątrz kuriozalnie, ale to jest właśnie jego urok i to jest właśnie to, po co byście ewentualnie chcieli kupić tego typu samochód. Zawieszenie. Oczywiście ono jest stworzone, by być zawieszeniem odpornym na różne tereny, na różne oczywiście drogi, jakieś tam szutry i tak dalej. I tam sobie radzi znakomicie. Natomiast na asfalcie zawieszenie jest całkiem komfortowe. Tu jest bardzo wysoki profil opony, 70, i zawieszenie plus ta opona daje Wam fajny komfort resorowania właśnie czy na kostce brukowej, czy na leśnej ścieżce, czy również na asfalcie i tak dalej. Zawieszenie w tym samochodzie jest bardzo komfortowe i nawet na pusto jest komfortowe. Często pick-upy tak mają, że jak są na pusto, bez ładunku, są takie skaczące. A on nie. On nawet na pusto naprawdę jest bardzo przewidywalny i nieźle komfortowy. Natomiast wygłuszenie, no w tym samochodzie wygłuszenie, tym bardziej przy demontowalnym dachu, nie jest znakomite. Do 100 jest bardzo fajnie, do 120 jest akceptowalnie, przy 140 jest już, po prostu musimy krzyczeć, więc Znowu, czy to jest jego wada? Moim zdaniem nie. To jest jego cecha. On jest pionowy z przodu, ma pionową szybę, ma pionowy grill, więc on nie może być dobrze wygłuszony. Co by nie robili, nie wygłuszą go tak dobrze, jak innych samochodów, chociażby klasy crossover bądź SUV. Również w tym samochodzie, coś co mi się akurat bardzo podoba, to fajne multimedia, sporo opcji, sporo tam jakichś różnych aplikacji offroadowych, grzane fotele, klimatronik dwustrefowy, a także zegary. Częściowo wirtualne, tam gdzie potrzebuję wskazówki z komputera pokładowego, nawigacja multimedia, ale właśnie prędkościomierz i obrotomierz są analogowe, czyli właśnie takie, jakie powinny być w tak bardzo mechanicznym Jeepie. Podsumujmy go w kilku zdaniach. Zaczniemy jak zawsze od wad, ale w tym przypadku te wady to jego cechy, więc jakby nie pojadę go zbyt mocno. To nie jest samochód, który jest testem sponsorowanym, absolutnie, że nie. Natomiast ja po prostu lubię samochody, które są jakieś, które się wyróżniają i tym wszystkim właśnie mają swój charakter. I właśnie nowy Gladiator na pewno ma swój charakter. Po pierwsze, tak jak Wam powiedziałem, kiepska widoczność, tylko znowu widoczność na boki jest ok, macie kamery, no ale widoczność przez przednią szybę jest raczej kiepska. Idąc dalej, również brak autoholdu i to na pewno jest wada, ale wiem, że przy tej masie napędów, przy tej w ogóle skomplikowaniu napędów, autohold chyba nigdy nie jest montowany. Idąc dalej, również autostrada i prowadzenie. Przy 140 jest raczej w tym samochodzie niekomfortowo. Bardziej przy 110, 120 jest ok, wyższe prędkości raczej nie są dla niego. A także pod kątem asystentów jest ich sporo. Z przodu, z tyłu, w lusterkach, również asystent martwej strefy i tak dalej. Natomiast samochód nie utrzymuje mi aktywnie pasa ruchu, co na przykład mógłby już robić. A teraz właśnie jego cechy, czyli po pierwsze wygłuszenie. No ono jest raczej takie akceptowalne do 100, później jest w miarę już mniej akceptowalnie, a przy 140 po prostu jest głośno. Tylko znowu samochód ma aerodynamikę kiosku. A także na pewno jeszcze coś, co no, w tym samochodzie w szybkich zakrętach to zawieszenie jest ok, ale jednak ten wysoki profil opony sprawia, że auto w zakrętach no nie chce jeździć w nich szybko, po prostu nie chce i koniec. Rozdzielczość kamer przedniej i tylnej naprawdę jest fajna, a oprócz tego kamera przednia ma swój spryskiwacz. Ekonomia. Uważam, że w tym samochodzie ekonomia naprawdę jest na fajnym poziomie. Samochód jest wielki, jest ciężki i jest nieopływowy, a mimo to spalanie jest naprawdę akceptowalne. Idąc dalej, właściwości terenowe. Jest to auto po prostu godne amerykańskiej marki Jeep. Koniec, kropka.
Wygodne fotele przednie, a także wygodna tylna kanapa i sporo miejsca na tylnej kanapie, w tym dla Waszych pociech, ale te pociechy nie mają z tyłu gniazdek USB, nad czym troszkę ubolewam. Oraz dobre multimedia i wspomaganie tego samochodu czy w terenie, a także na autostradzie, bądź na przykład w mieście. To jest moje spotkanie z Gladiatorem. Byłem tego samochodu naprawdę ciekawy, bo jest to nowość od marki Jeep, jest to samochód, którego wcześniej jakby nie było, nie było takiego wielkiego pick-upa. Był właśnie, oczywiście był Wrangler, potem Wrangler Rubicon, były różne kombinacje Wranglera, natomiast pick-upa stworzyli i powiedzieli, zobaczcie, też mamy swojego pick-upa. I ten pick-up jest czysto amerykański. Owszem, ma sporo włoskiej technologii, ma sporo tam jakichś tu włoskich akcentów, ale mimo to jest on tak jakby w całości odbioru czysto amerykański i dla mnie jest to jego gigantyczna zaleta, która jakby przyćmiewa wszystkie jego te wady bądź jak to woli cechy. Co wy byście kupili, chcąc kupić pick-upa z charakterem? Co by to było? Podzielmy się opiniami, a jak się podobało, klasycznie dajcie suba, dajcie łapkę w górę, a widzimy się na kolejnym filmie. Dzięki bardzo, pozdrawiam!